Test na spostrzegawczość, który pojawił się jakiś czas temu w sieci, przysporzył wiele kłopotów niejednemu internaucie. Zadanie, choć z pozoru proste, sprawia sporo trudności. Tylko najbardziej spostrzegawcze osoby będą w stanie podać poprawną odpowiedź. Test na spostrzegawczość, choć może wydawać się prosty, sprawia sporo trudności wielu osobom. Nie wszyscy są w stanie poprawnie wskazać liczbę trójkątów widocznych na obrazku. Rozwiązanie zagadki nie jest tak oczywiste, jak się wydaje, a mniej spostrzegawczy internauci mają z tym ogromny problem. Test na spostrzegawczość. Ile trójkątów widzisz na obrazku? Jakiś czas temu na platformie Twitter opublikowano ciekawy test na spostrzegawczość, który początkowo skierowany był do dzieci. Autor zagadki zapytał użytkowników sieci, ile trójkątów widzą na obrazku. Okazało się, że odpowiedź na to pytanie nie jest tak oczywista, jakby się wydawało. Wśród odpowiedzi pojawiło się wiele różnych wariantów, lecz tylko nieliczni wskazali prawidłowe rozwiązanie. Okazuje się, że z pozoru łatwy test nie jest taki prosty. By wskazać poprawną odpowiedź, trzeba odznaczać się wybitną spostrzegawczością i być w stanie bardzo się skupić. Prosty test na spostrzegawczość przysporzył internautom sporo kłopotu. Internauci z całego świata głowią się nad tą zagadką, a obrazek obiega sieć. Przyjrzyj się dokładnie rysunkowi i policz trójkąty, które widzisz. Następnie sprawdź poprawną odpowiedź, którą podajemy poniżej. Do zabawy możesz zaprosić również bliskich lub przyjaciół, by przekonać się, kto z Was jest bardziej spostrzegawczy. Wyniki mogą być dla Was zaskakujące. 2. Choć wśród odpowiedzi pojawiło się wiele różnych wariantów, to poprawnym rozwiązaniem jest liczba 18.
Jedna z użytkowniczek sieci nie tylko poprawnie rozwiązała test, ale również rozrysowała wszystko na osobnych ilustracjach. Dzięki temu osoby, którym nie udało się dostrzec wszystkich trójkątów, mają szansę zobaczyć to, co przegapili podczas rozwiązywania zagadki. Źródło: Webnewsy.